Cześć! Mam na imię Kasia, ale wszyscy mówią do mnie Kate. Chciałabym Was serdecznie zaprosić na obejrzenie pierwszego odcinka z serii Jak skutecznie uczyć się języków obcych. W dzisiejszym odcinku postaram się odpowiedzieć na pytanie, dlaczego ciągle jeszcze macie problem z nauczeniem się języka obcego, dlaczego borykacie się z tym, a dlaczego nie widzicie postępów we własnej nauce. Ja wyróżniam pięć przeszkód, które stoją na Waszej drodze do opanowania języka w takim stopniu, jaki Wam się marzy. Po pierwsze, są to błędne, negatywne przekonania dotyczące samego siebie. Są to przekonania, które Was upośledzają. Przekonania typu nie mam talentu językowego, nie mam umiejętności językowych, nie urodziłem się z tym specjalnym genem, żeby nauczyć się języka obcego. E, kochani, chciałabym, żebyście uwierzyli w to, że potraficie się nauczyć języka obcego. Jeżeli opanowaliście swój język ojczysty, rozumiecie to, co ja, was, co ja teraz do Was mówię, macie sprawny aparat mowy, aparat słuchu, e, potraficie się nauczyć jakiegokolwiek innego języka. Wystarczy chcieć i wystarczy mieć odpowiednią motywację i odpowiednie narzędzia do tego. Faktem jest, że niektórzy mają lepszą pamięć, niektórzy mają gorszą pamięć, niektórzy mają lepsze strategie uczenia się, inni mają troszkę gorsze strategie uczenia się, co wpływa na ich postępy oczywiście, ale każdy jest się w stanie nauczyć języka. I taką świetną ilustracją tego jest Benny Lewis, Irlandczyk, który do wieku dwudziestu jeden lat twierdził, że jest straszną nogą językową, nigdy się niczego nie nauczy. Potem coś się w jego, w jego życiu zmieniło i zmieniła się jego motywacja. Znalazł nowy cel w życiu i w tej chwili jest poliglotą. Także wszystko jest możliwe. Uwierzcie w to, że potraficie się języka obcego nauczyć. Po drugie, i będzie to oczywista oczywistość niestety, ale muszę o tym powiedzieć, stopuje Was, hamuje Was nieregularna nauka, brak systematyczności, brak powtórek e, oraz brak wytrwałości i cierpliwości. Jeżeli uczycie się czegoś tylko od strzału do strzału, raz w tygodniu uczęszczacie na jakieś zajęcia językowe, a potem zapominacie o tym wszystkim i nie macie żadnego kontaktu z językiem, to nie oczekujcie jakichś wspaniałych, rewelacyjnych efektów. No, niestety wasze postępy będą mizerne i musicie sobie to uświadomić. Nauka języka to jest dosyć duży projekt, który trwa dosyć długo. Nawet jeżeli popatrzycie na dzieci, które uczą się swojego języka ojczystego, spójrzcie, ile trzeba godzin poświęcić na to, żeby się nauczyć tego języka ojczystego. Tak samo jest z językiem obcym. Ale jako dorośli możecie się jego szybciej, możecie się tego języka szybciej nauczyć, ponieważ jeżeli macie odpowiednie strategie uczenia się, ten język będzie łatwiejszy do opanowania dla Was.
Po trzecie, musicie mieć plan działania. Jeżeli nie macie planu działania, to jest to kolejna przeszkoda na Waszej drodze. Jeżeli chodzi o jakikolwiek projekt w Waszym życiu, czy jest to tapetowanie pokoju, czy jest to budowanie domu, czy jakiś wyjazd wakacyjny, musicie mieć wszystko zaplanowane, bo jeżeli tego nie zrobicie, to pojawią się jakieś straszne problemy na Waszej drodze. Tak, musicie wiedzieć, że musicie kupić tapety, musicie kupić klej, przygotować cały pokój i wtedy ten projekt będzie miał ręce i nogi, będzie robiony z głową. Tak naprawdę, jeżeli tego nie zrobicie, to będziecie się miotać pomiędzy jedną rzeczą a drugą. Jeżeli nie będziecie mieli planu związanego z nauką języka obcego, jeżeli nie zaplanujecie sobie, że w tym dniu o tej godzinie robię to, a to, uczę się e, słówek bądź słucham podcastu, to to życie wciągnie Was w swój wir. Będziecie się rzucać z jednej e, sprawy na drugą sprawę i tak naprawdę czas Wam ucieknie e, i nie znajdziecie czasu na e, wysłuchanie podcastu na przykład. Więc zaplanujcie sobie tą naukę. Po czwarte, nie macie odpowiedniej motywacji, e, bądź też nie jesteście w takim środowisku, które by Was wspierało w tej nauce. Jeżeli chodzi o motywację, motywacja, jak wiecie, może być wewnętrzna i zewnętrzna. Jeżeli jest to motywacja wewnętrzna, taka silna motywacja wewnętrzna, że Wy wiecie, dlaczego chcecie się nauczyć tego języka obcego, a nie tylko takie, no fajnie by było znać ten język, bo kolega zna. Jeżeli jest to silna motywacja wewnętrzna, połączona z silną wolą, to wtedy możecie mieć naprawdę wspaniałe efekty i te efekty będą widoczne <laughs> bardzo szybko. Natomiast jeżeli jest to motywacja zewnętrzna, wiadomo, ktoś nam coś każe zrobić, to zazwyczaj stajemy wtedy okoniem i nie chcemy tego zrobić, ponieważ ktoś nam coś narzuca. Narzuca nam swoją wolę. Więc motywacja wewnętrzna na pewno jest lepsza i to właściwa motywacja wewnętrzna. My tak naprawdę musimy tego chcieć, żeby to miało ręce i nogi. Teraz mówiąc o tym wpływie środowiska, jeżeli w naszym otoczeniu jest ktoś, kto cały czas nam wmawia, że nie mamy talentu do języków, no to taka osoba będzie bardzo toksycznie na nas wpływać i nie pomagać nam w, te, w tej naszej wyprawie językowej, tak? Otaczajmy się ludźmi, którzy w nas wierzą, wierzą w to, że jesteśmy w stanie osiągnąć ten wyznaczony sobie cel językowy. Najlepiej znajdźmy jakąś koleżankę, przyjaciółkę, kolegę, którzy też uczą się języka i będziemy się wtedy wzajemnie motywować i będziemy się wtedy wzajemnie wspierać i ta droga będzie łatwiejsza i przyjemniejsza. Po piąte, e, czasami skupiacie się nie na tym, co jest ważne w nauce języka e, i skupiacie się również na tych wszystkich negatywnych aspektach związanych z nauką języka. Kochani, nauka języka obcego to jest wyjście z własnej strefy komfortu. Będzie wiele rzeczy, których nie będziecie wiedzieli.
Będziecie się potykać, będziecie popełniać błędy, będziecie się czuć głupio, będziecie się czuć niekomfortowo, będziecie się czuć sfrustrowani, będziecie odczuwać ogromny dyskomfort momentami. Oczywiście z drugiej strony będziecie czuć ogromną satysfakcję, jeżeli czegoś się już nauczycie i będzie to bardzo przyjemne. Ale musicie wiedzieć, że wychodzicie ze swojej strefy komfortu. Nauka języka obcego to jest proces. Proces, który trwa dosyć długo. I musicie się nastawić na to, zaakceptować ten fakt, że będziecie się czuć niekomfortowo. Ale tak właśnie wygląda nauka. Tak wygląda proces uczenia się. Poza tym chciałabym, żebyście się skupiali na tym, co już wiecie, na tym, co osiągnęliście. Popatrzcie za siebie. Tydzień temu, dwa tygodnie temu nie znaliście tylu słówek, tylu wyrażeń, nie potrafiliście na przykład zamówić posiłku w restauracji, a teraz już to potraficie, więc porównujcie siebie tylko do siebie sprzed tygodnia, dwóch tygodni, do tego, co wiedzieliście kiedyś i do tego, co wiecie teraz. To Was będzie motywowało. Nie skupiajcie się na tym, ile zostało przed Wami jeszcze do nauczenia się. To jest oczywiste, że są różne poziomy językowe. Będąc na poziomie podstawowym, nie jesteście jeszcze na poziomie zaawansowanym. Jest wiele rzeczy, których nie wiecie, wiele struktur gramatycznych, których nie poznaliście, wiele słówek i wyrażeń, których nie znacie, więc ciągle będzie coś nowego. Ważne jest, żeby się nie zniechęcać i patrzeć na to jak na odkrywanie nowego świata. Że o, coś nowego, czegoś nowego się dowiedziałam znowu. O, poznałam nowe wyrażenie. Jakie to zabawne, że oni w ten sposób patrzą na świat. E, chciałabym właśnie, żebyście skupili się na sobie, jeszcze raz to powtarzam, na tym, co osiągnęliście. Nie porównujcie się z nikim innym. To wy jesteście ważni, wasza droga językowa i to, co już osiągnęliście. Podsumowując, pięć przeszkód, które stoją na twojej drodze, to błędne przekonania dotyczące Ciebie i Twoich umiejętności językowych, nieregularna, niesystematyczna nauka, przepraszam, oraz brak cierpliwości. Po trzecie, brak planu działania. Po czwarte, zła motywacja i zły wpływ środowiska na nas. Po piąte, skupianie się na negatywnych rzeczach i brak akceptacji bądź niechęć do wyjścia ze swojej strefy komfortu. Bardzo Wam dziękuję, że wysłuchaliście tego, co miałam do powiedzenia. Mam nadzieję, że odszukaliście się gdzieś w tych wszystkich rzeczach, że zrozumieliście, dlaczego macie problem z opanowaniem języka obcego. W następnych odcinkach opowiem Wam o skutecznych strategiach uczenia się. To cześć! Na razie, do zobaczenia!